Jesteśmy dzisiaj w Niepołomicach na Dniach Otwartych firmy Dematec. Dematec to nie tylko jeden z największych w Polsce dostawców obrabiarek CNC, ale i również, co nas bardzo cieszy, klient GM System, który dzięki dostarczonym rozwiązaniom NX CAD/CAM pomaga swoim klientom optymalizować skomplikowane procesy technologiczne. No dlaczego NX? No to jeden z takich oczywistych elementów, aspektów to jest zmieniająca się technologia. Szybkość, czas wykonania, większe skomplikowanie produktów, większe skomplikowanie wyrobów itd. W kontekście zmian geopolitycznych, wymogów technologicznych, rosnących potrzeb rynku, nowych wyzwań, które pojawiają się przed firmami obecnie i w przyszłości, podpierając się klasykiem, to nie ten, który jest największy, najsilniejszy dzisiaj, tylko ten, który najszybciej potrafi dostosować się do zmian, będzie w stanie konkurować z innymi.
Współpraca z firmą GM System trwa od dłuższego czasu. W dniu dzisiejszym sfinalizowaliśmy umowę, zakupiliśmy oprogramowanie NX CAD/CAM, które daje nam nowe możliwości w programowaniu naszych obrabiarek. Oprogramowanie będzie służyć do symulacji procesów technologicznych, również do wdrażania tych procesów u klientów. Firma GM System współpracuje z nami w zakresie tworzenia podprocesorów do obrabiarek marki DN Solution. Dzięki temu możemy optymalizować podprocesory, żeby klienci byli zadowoleni i procesory były bezkolizyjne.